Dzień dobry!
Cześć! Cringe Factory wita.
W dzisiejszym filmie.
Friz i jego kurwa kolabo z Koralem.
Sami nie wiedzą, jak się nazywają, kurwa.
Jego kolabo z Kolarem popełniło wielki błąd. Drugi temat.
Który jest dużo warty, a drugi temat to brak tematu.
Zakręciła mi w umyśle jakby ręką Boga.
Dobrze jest.
A mi stanowa lowa.
No.
Moi ludzie rządzą!
Nie rządzą, bo nie mają pieniędzy, jak Janko muzykant.
Dlaczego nie rządzą? Kurwa, cześć i w dzisiejszym filmie omówimy sobie ekipę Friza oczywiście. Ty, dawno nie było tematu ekipy Friza, tak?
Jak mnie to cieszyło, wiesz?
W ogóle nie było. Na pewno nie było odcinek temu. W ogóle. Nic, nic.
Ty faktycznie.
Ty weź ty tego żyletko podetnij.
No wiem, właśnie będę musiał to zrobić.
A masz ten? Wąsobrasza, czy jak on się nazywał?
Wąs obrazek.
<laughs> Dzisiaj oczywiście będziemy się znowu posługiwać stroną Vibez. Oczywiście tematów jest bardzo dużo, ale są to takie tematy denne, typu drama Xayoo z Gimperem.
Znowu, kurwa, czemu was to nie dziwi? Która jest chujowa, albo Wardęga odpowiada Krasoniowi, co jest jeszcze gorsze.
A później jeszcze dzisiaj było, że Wardęga odpowiada Krasoniowi, który odpowiada Krasoniowi.
To jest jeszcze kurwa gorsze.
Krasoń recenzent. Krasoń, ja ci to wytłumaczę. Nagrywał odpowiedź na odpowiedź Wardęgi. Odpowiedź. Ja chciałem to otworzyć, zapomniałem o tym.
Nie! Nie otwieraliśmy to! My to otwieraliśmy!
Ej, ładnie pachnie.
Ale one skisły mordu.
Nadadzą się.
No, medialny brylant po prostu.
Do tego była drama Gimpera z Ksajem, gdzie poszło o tak naprawdę chuj wie co, była bardzo, ale to bardzo bezsensowna.
Bo jeden drugiego nie lubi, kurwa, tu reklamy, tu lokowania produktów. Aj, weź się spierdalajcie oboje.
Rewo sobie zniknął na 2 tygodnie, podejrzewam, że znowu zbiera materiały na jakiś dosyć duży film.
Oboje, oboje. Robić.
Wardęga ma oczywiście ryj obity, więc też zbytnio o niczym nie nagrywa.
Bardziej przypomina pierdolonego kotleta mielonego, kurwa, niż człowieka.
No tak, do tego co, z takich ciekawych tematów, no Murcik se kurwa przebiła Sutta, czyli Queen of the Black, przebiła se Sutta.
O, no to spoko.
Generalnie od 2 dni na internecie jest o dziwo cisza, jak coś się dzieje, to jest po prostu denne i jest prymitywne.
Jak my? Coś w tym może być.
Coś w tym stylu. No właśnie ja też nie mogę tego znaleźć, ja nie wiem, gdzie oni kurwa to mają.
Chciałem se spróbować, kurwa, i zobaczyć, czy Rafon mówił prawdę, kurwa.
O kurwa, jakie niedobre, ja pierdolę.
Dobra, ale słuchajcie, poruszymy dwie kwestie. Kwestia pierwsza to jest taka, że unikatowe puszki
Pomyślałbyś, kurwa, sobie...
ekipy.
Pomyślałbyś sobie, że za tą durną puszkę może ktoś zapłacić 5000 złotych?
Z tą jebaną ci puszkę 5000 złotych.
To jest kawałek amelinium, kurwa.
Ale do tego przejdziemy, bo powstanął Kuba, Jakubie, święty Jakubie.
Z beznadziejnym nadrukiem. Za 200.
Ta święty Jakub to patron był czego?
Nie wiem, kurwa, masturbacji, kurwa.
<laughs> Wytwórców gwoździ.
<laughs> Zajebiste połączenie.
Dlaczego są te puszki wyjątkowe?
Nie wiem, pachną moczem, kurwa.
Nie. Dlatego, że ktoś robił to na szybko i popełnił błąd.
Literówkę. No w sumie samo to picie było robione na szybko, kurwa, jego skład był wymyślany.
Tak, tak. Dobrze.
I cytrynka, oliwka, tomato.
Błąd polegał na tym, że <clears throat> zrobili literówkę w literze I i zamiast holding
Holidng.
holding Januszki wyczuły w tym spisek.
Dzisiaj kupił. Ciekawe, czy ktoś te papierki po lodach idiota jakiś kupił. Jestem bardzo ciekawy, wiesz?
<laughs> No ale to musi być przykre, ja pierdolę.
No to trzeba być naprawdę zrytym w łeb. No to jak jest inaczej, a to jest oryginał, to to jest jak te monety takie, kurwa, na przykład z odwróconym orzełkiem, kurwa.
Tak.
Tylko to będzie warte 1000 razy więcej. A czemu nie? Bo to jak...
Dobrze, słuchajcie, generalnie po pierwsze, sprzedaż tego, kurwa, używanych, bo już niektórzy używane sprzedają, kurwa, same puszki za 1000 zł.
Ty chyba głupi jesteś!
Słuchajcie, powiem wam tak, popełnili literówkę i generalnie Januszki sobie zobaczył, że kurwa, popełnili literówkę, zaraz się skapną, bo zrobi się głośno. I zrobiło się troszkę głośno i oczywiście już było normalnie z holding, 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 wypuszczane, bez literówki. Więc Januszki stwierdziły, że oni kurwa to wezmą i Kuba jedno zdjęcie mi po prostu dojebało do ziemi, ci nie pokażę.
Jesteśmy debilami. I ty, i ja, i Trump. Jesteśmy debilami, wie o tym cały świat.
200 tysięcy złotych za puszkę.
I ona jest używana.
Ciekawe, czy jest pełna, czy co?
Używana. A wiesz, co jest, Kuba, przykre?
A, używana.
Co tu jest napisane?
Dwie osoby licytują.
200 kurwa tysięcy. Powiem wam tak, byłoby to bardzo śmieszne, bo osoba, którą w teorii stać na kupno puszki za 200 tysięcy złotych, jakoś musiała się tych pieniędzy dorobić, więc musiała mieć łeb.
Czyli
No właśnie. One, Kuba, kosztowały w Dino, w sklepie Dino 5 zł, tak?
za dużo i tak.
Podobno w Żabce kosztowały chyba tam 3 bądź 4. Powtórzę jeszcze raz, byłem kurwa wiele razy, nie widziałem ani razu.
Ja tak samo.
Może moja żabka jest wykastrowana, albo ja chodzę do ropuchy.
Ani razu.
Bądź do ciecierzy.
5000 zł. To samo się powiela co z sytuacją z ekipą, tak?
Powiem ci tak, nawet 100 złotych za tą pierdoloną puszkę to jest zdecydowanie kurwa za dużo.
Z papierkami. Dla mnie 5 zł to jest za dużo.
5 złotych za pełną taką puszkę to już bym powiedział, że kurwa, proszę cię, naprawdę dobry monsterek, kurwa, 5 złotych, dobra, spoko.
Ja bym wolał sobie za tą cenę kupić monsterka, kurwa.
Nie wiem, kurwa, wychodzi jakiś cokolwiek, co jest dobre po prostu. Jakiś sklep sobie sprowadził jakąś mirindę, kurwa.
Podkaszarka!
Podkaszarkę, tak.
Dobrze.
Sprowadził sobie podkaszarkę, która kosi włosy łonowe, zaplątując je i rwąc całą skórą.
Za 200 zł.
Wiesz, co jest najlepsze? Kurwa, pełne puszki, nie możesz ich sprzedać powyżej ceny rynkowej.
Tak, tak, słyszałem o tym. No, bo to jest...
Bo to jest niezgodne z prawem, ale no używane, nie wiem, kurwa, może masz jakieś magiczne usta, kurwa.
Tak, bo wtedy u koko i kokoik by się przypierdolił, tak?
Tak.
Czyli konstrukcję i konserwację budynków przedwojennych, tak?
I powojennych, kurwa.
I powojennych, i w trakcie wojennych, tylko to się sobie wtedy nie opłacało.
Też. I wywojennych.
<laughs> Nie no, w trakcie oni naprawiali, rozpierdalali, naprawiali.
To jest kurwa przesada, bo kiedy pamiętasz, Kuba, za papierki, które nie miały żadnego błędu, sprzedawano je z 200-300 zł, to ktoś na pewno to kupi.
Tak. 200 zł.
I to jest kurwa takie przykre.
A co jest najlepsze, kurwa? <laughs> Te kaszojady, kurwa, na przykład kupił sobie kaszojad, kurwa, zbierał na coś, zbierał, zbierał. Ale nagle papierki po ekipie, kurwa, po lodach ekipy.
Nie.
I patrz, kurwa, wydał, kurwa, kupił ten papierek. Gdzieś mu go, kurwa, wiatr podwiał, kurwa, zwiał mu wentylator, poleciał, kurwa, pies go oszamał, wysrał go. Nie wiem, kurwa, bramki oprawiacie to gówno, kurwa, jak to teraz normalnie lody ekipy, to teraz.
Jest ich za dużo.
I teraz ja się zwracam do każdego, kurwa, idioty, któremu się zachce takie gówno licytować. Nieważne, czy to z błędem, czy bez błędu jest ta puszka. Srał to pies. Zobaczcie, teraz sobie idźcie do Lidla, Biedronki czy gdziekolwiek. Idźcie na półkę z lodami i zobaczycie, kurwa, pełną lodówkę lodów ekipy. A ty, kurwa, na przykład wydałeś na ten papierek 100 zł.
Albo kurwa biłeś się o niego jako karpia.
Albo, kurwa, zmiażdżyłeś tego sześciolatka.
Więc cóż mamy wam na koniec powiedzieć? To, że to jest kurwa po prostu przegina.
Kurwa.
3 i 1/4.
No to super, kurwa, nie zajebiście, kurwa, morda, ale serio ci mówię, kurwa, no.
No dobra, to będziecie mieć 70.
Im więcej, tym. I dołączcie do naszej Arki Noego. Chuja twego, złamanego.
I jądra lewego jego.
Nie mam lewego, kurwa.
<laughs> To dobrze, do widzenia.
No kiedy mi oddasz pędraka?